Uwaga! Przed przystąpieniem do oglądania tego odcinka pamiętaj, że wartość merytoryczna została zawarta w odcinku Motoznawcy o E46, a dzisiaj będziemy się bardziej nad nim znęcać. A dla wszystkich, którzy sądzą, że E46 jest za droga, by robić z nią złe rzeczy, mam tę oto maść. Zalecane użycie przed oglądaniem. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z serii Motoznawca jedzie. Do tej pory testowaliśmy bardzo słabe i chujowe samochody, ale dzisiaj przetestujemy jeden z najprawilniejszych pojazdów na naszych drogach. Rydwan w pierdolu, rydwan prawilności, sebkowości i innej dresowości, a jest nim oczywiście BMW E46. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak zdobyłem te dwa auta, to wejdźcie sobie, tutaj Wam karta wyskoczyła na vloga na prywatnym kanale, jak wybieraliśmy sobie właśnie te samochody, a te dwa są prywatną własnością, to jest Roberta Czarneckiego, wicemistrza w rallycrossie w klasie Light, a tamten samochód jest mojego operatora wspaniałego Kuby, który właśnie teraz trzyma ten aparat. Takiego się samochodu, proszę, dorobił w Kickster TV. 2.0 z automatem, 150 koni. Tutaj mamy klasycznego dieselka 2.0, który ma 136 koni, 4 cylindry. Tutaj z kolei mamy silnik, który siedział jeszcze w E36, czyli 1.8, zwyczajny 1.8, który ma tam 100 chyba 15 koni, czy 113, przepraszam, jeżeli nie pamiętam. A tutaj mamy prawdziwego demona prędkości, który ma 2.8 sześciocylindrowy, który ma 193 konie w manualu i co więcej w nadwoziu coupé. Wszystkie te samochody, które tutaj posiadamy, łącznie z tą kupetą, to są przedlifty. Niestety na polifta jeszcze mnie nie stać, wszystkie pieniądze poszły na Mustanga, ale mam nadzieję, że nie przeszkodzi Wam to w odbiorze tego fantastycznego filmu. Jak widzimy, egzemplarz, który dostałem do testów, ma 320 koni. Debilu. BMW swego czasu współpracowało bardzo ściśle z Oplem, czego przykładem jest ruda szmata. Mickiewicz napisał kiedyś bardzo piękną rzecz, która brzmiała mniej więcej tak, pozwólcie, że posilę się notatką. Wskrzesiciel narodu, z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie 44. Jako że jestem również po godzinach poetą, napisałem swoją własną wersję. Wskrzesiciel narodu z kraju obcego do wsi luksusu trochę wnieść, a imię jego E46.
BMW E46 wzorowało się troszeczkę na Lambo, ponieważ drzwi otwierają się do góry, bez ramek. Możemy sobie bez problemu wejść do środka. Wspaniały samochód, cudowny design. Już w roku 99 BMW nawiązywało do ekologii. Zielona skóra, zielona alkantara i drewniane wykończenia. Naprawdę świetna rzecz. No i oczywiście, jak to w prawilnym E46, choinka na liczniku. Wszystkie kontrolki absolutnie jakie tylko istnieją się tutaj świecą. Szanuję Was, moi widzowie, tak bardzo, że nagrywamy nawet w największe mrozy. Minus 40. A ja tutaj na krótki rękaw, specjalnie dla Was. Zazwyczaj w tym miejscu odcinka, w dwóch poprzednich tak było, że teraz występował ekspert Autotesto, który przychodził i nam mierzył fury. Z racji tego, że auto jest tak naprawdę z autozłomu, nie ma sensu pana eksperta tutaj w to angażować, ale Autotesto dzisiaj również wystąpi, jednak troszeczkę pod inną postacią. Wspólnie z Autotesto doszliśmy <laughs> do wniosku, że trzeba zrobić coś w końcu dla Was, moi drodzy widzowie, i wymyśliliśmy sobie konkurs, właściwie taką zabawę, która będzie polegała na tym, że jeżeli chcesz, ty, który teraz tutaj to oglądasz, jeżeli chcesz, żeby ekspert motoryzacyjny sprawdził Twój samochód, bo chcesz go sprzedać, bo chcesz zobaczyć, co jest do naprawy, to napisz komentarz, dlaczego to właśnie Twoje auto ekspert powinien sprawdzić. I tym trzem szczęśliwcom ekspert Autotesto sprawdzi samochód. I to będzie taki pakiet gold, sprawdzi Wam lakier, sprawdzi Wam szczeliny, sprawdzi Wam luzy w zawieszeniu, jazda testowa, hamulce i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystko to, co było robione na poprzednich dwóch odcinkach. I wtedy od Was będzie zależało, czy zachowacie go dla siebie, bo jednak wyjdzie, że <laughs> samochód był składany z czterech, czy udostępnicie to dalej i wtedy osoba, która będzie chciała kupić od Was ten samochód, będzie miała całą historię i wtedy to może wpłynąć też na cenę, bo będziecie chcieli więcej, bo będziecie wiedzieli, że jest niebity. Kawa na ławę wykładacie i możecie sprzedać. Także napiszcie komentarz, jakąś historię, jak coś ciekawego i z tego wspólnie z Autotesto wybierzemy najciekawsze trzy. I to tyle. Po motoznawcy wywiązała się dosyć spektakularna gównoburza, że przecież nie rozróżniam przedlifta od polifta, jak można tego nie rozróżniać? Po pierwsze to rozróżniam, bo złożyłem o tym aucie półgodzinny film i sobie trochę po prostu pożartowałem. A druga sprawa, że jeżeli już jesteśmy przy liftach i wyglądzie, to jak doskonale wiecie, BMW wprowadziło nowy zupełnie wygląd dużych grillów. Żeby nie było, że jesteśmy kanałem, który jest zacofany, postaram się przy pomocy tego wspaniałego narzędzia zmodyfikować wygląd E46, żeby była bardziej nowoczesna. A, gorące!
O! Ło! Stałem się kolejnym inżynierem BMW, designerem właściwie, który zaprojektował nowy front. Dajcie znać w komentarzach, czy takie coś Wam się bardziej podoba niż takie duże nerki. Słuchajcie, dzięki firmie Taśma Klejąca sprawiliśmy, że nasza BMK jest teraz bardziej zakamuflowana i po prostu jest ładniejsza. Zobaczcie, czy to nie jest fantastyczny design? Ale jestem z siebie dumny. Opa! Sekwencyjna skrzynia biegów, bezprzewodowa. Rajd Dakar! O, gonimy Adama Małysza! Przygońskiego! Co tu się dzieje, proszę Państwa, za emocje?
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Jak widzicie, BMW w kombiaku, jak niczym Focus RS, po prostu po szutrze można zasuwać i to diesel, a zapierdala. Wsiadamy do sedana i lecimy. No i jesteśmy w sedanie, dwulitrowy motor w automacie. Zobaczymy, jak sobie poradzi na torze. Tak dla waszej informacji, może nie wiecie, ale ten silnik jest uszkodzony i on ma niby 150 koni, ale podejrzewam, że będzie słabszy i wolniejszy generalnie niż ten diesel, który ma koni 136, ponieważ jest tu panewka któraś albo dwie. Chodzi jak diesel, nie ma w ogóle mocy. Co tu tak pyka, kurwa? To ci tu napierdala. Mam jedynkę wrzuconą i wciskam gaz do oporu i zobaczcie. Czyli tak jak mówiłem, moja spektakularna modyfikacja przedniego grilla sprawiła, że auto się nie grzeje i mimo tego, że silnik już jest prawie uszkodzony, to nadal działa i samochód nadal jeździ.
Jak w każdym szanującym się motoznawca jedzie, musi być test żywiołów. Jesteśmy na torze, więc zaczniemy sobie od ognia. Mam do dyspozycji 4 E46, ale tylko nad dwoma mogę się znęcać, także zmierzymy czas tym dwóm. Jeden jest co prawda z uszkodzoną panewką, a drugi nie wiadomo jaką miał historię przedtem, ale to jest tylko zabawa, nie bierzmy tego na poważnie, więc na początku rozpoczynamy od ognia. Także cóż, lecimy! No to co? Uwaga, trója! Teraz! Hamowanie, znowu koło się trochę przyszlifowało. Opona walczy, tu lecimy na prostą. Hamowanie, trochę zachowawczo. Gaz w podłodze, nie przyspiesza, to dobrze. Dobra, żeby nie przestrzelić. Zajebiście poszło. O, trochę i właśnie to jest to, co wam mówiłem, dlaczego E46 się nie prowadzi. Jak odda wam tą masę, to kurwa klękajta narody. Jest tak ciężki ten samochód, że to jest jakaś tragedia. Dopóki skręca, to skręca, ale jak już przestaje, to jest straszne. Uwaga! Teraz! Właśnie doskonale teraz widzieliście, co się dzieje ze 46. Te 200 kilo więcej niż E36, tych wszystkich wygłuszeń, tego wszystkiego sprawia naprawdę, że w E36 się nie spotykam z czymś takim, a w E46 w momencie, w którym przekładasz masę z jedną na drugą, to jest coś strasznego, po prostu wtedy wszystko jest źle. Trzyma się, nagle odzyskuje jakby przyczepność i ta masa cała wraca. Po prostu to się zachowuje jak taka szklanka wody, właściwie wiadro z wodą, gdzie jak w jedną stronę chluśniecie i jak ta woda, ta fala się cofnie, to mniej więcej tak właśnie działa E46. Powiem wam, że to jest bardzo nieprzyjemne. Na drodze tego nie uświadczycie, ale jeżeli jeździcie na torze, to naprawdę to czuć. I właśnie z tego też wynika fakt, że E46 bardzo dobrze się prowadzi bokiem.
Kurwa, rzeczywiście!
Ta woda w tym wiadrze sprawia, że możecie się przekładać z taką charyzmą wręcz pawia, więc one do driftu się nadają zajebiście, ale do jazdy takiej time attackowej niekoniecznie, powiem wam, niekoniecznie, ale wiem, że to jest niepopularna opinia, także nie będę może w to brnął. Zmierzyliśmy tylko dwa te samochody, bo odcinek trwały wtedy 2 godziny, jakbyśmy naprawdę wszystkie mierzyli. Także cóż, teraz widzicie tablicę i ma się ona następująco. Wsiedliśmy teraz do kupety 2.8 przedliftowej, 9.9 rok. Skórka bananowa, proszę Państwa, tutaj karbonik, mam okularki też prawilnie, żeby mnie tutaj blask zajebistości tego auta nie oślepiał. Zastanawialiście się, dlaczego ci BM-iarze, kurwa, w kupetach siedzą tak. Dlatego, że ja jestem na pozycję za kierownicą bardzo uczulony i staram się tutaj, kurwa, usiąść. Mam opuszczone wszystko na maksa i zobaczcie, co tu się dzieje.
Przecież wyglądam jak idiota. Przecież teraz, żeby wyglądać dobrze, musiałbym siedzieć tak. I zobaczcie, już automatycznie ginę za słupkiem B. I teraz nagle ten samochód stał się duży. I myślę, że większość tych BM-iarzy się właśnie z takim problemem boryka. Są po prostu do tego auta za wielcy. Ta linia dachu, która sprawia, że no kupeta jest ładnym samochodem, naprawdę 46 w coupé jest ładnym samochodem, sprawia, że no niestety ludzie mojego wzrostu nie mogą usiąść tutaj w sposób, powiedzmy to, poprawny. Jak zobaczycie, że coupé i sedan obok siebie postawicie, to ten sedan bardziej w górę idzie, ten słupek A. I dlatego jest więcej miejsca nad głową, można normalnie usiąść. A w kupecie jakoś ona jest, kurwa, jakoś za płaska, ja nie wiem. Ja nie wiem jak te B kurwa robią, zgasła. Ta moc mnie pokonała po prostu. Pyk, jedynka, lecimy. Kuba teraz siedzi z tyłu, będzie się martwił, bo to jego auto. Całą jedną wypłatę na nią przeznaczył, naprawdę. 2,5 tysiąca. Trzeba uważać. Powiem Wam, że nie wiem, czy to wynika z tego, że jest właśnie najlepiej utrzymana, ale naprawdę kupetą jeździ mi się najlepiej. Powiem Wam, że gdzie ten sedan i te kombi, właśnie ta masa wraca i rzuca tym samochodem, to kupeta, powiem Wam, że naprawdę, nie wiem, może to jest kwestia trochę opon, kwestia może tego, że jest właśnie w lepszym stanie, ale naprawdę tym się jeździ ok. Ale nie wiem, z czego to wynika. Bill Gates, hello? Hello? Update my windows now, please. Thank you. Chcecie zobaczyć lecące E46 z podwójnym grillem? Test powietrza. Nie wiem, czy to widzieliście. Naprawdę, jeżeli tego nie widzieliście, to teraz widzicie to na przebitce. Ta tylna szyba w momencie, w którym odrywają się koła od ziemi, sprawia, że ta aktywna aerodynamika przekształca się po prostu w skrzydło. Możecie prowadzić ten <laughs> samochód nie tylko po asfalcie, ale również w powietrzu, bo ona zrobiła coś takiego. Tak jak w Panu Jerzyku tylne łapki pełniły rolę skrzydeł, tak tutaj tylna właśnie ta szyba pełni taką rolę. Więc zajebiście, test powietrza jak najbardziej zaliczony, a skoro już jesteśmy tutaj w tym rewirze, to sprawdźmy srebrną w teście terenowym, a później sprawdzimy to nasze BMW X5 dla ubogich, wszakże kolor podobny, dupa podobna. Zobaczymy, czy tylny napęd również sobie radzi na szutrze i na różnego rodzaju górkach, pagórkach i wzniesieniach.
Zobaczymy, czy się zawiesi, czy przejedzie, czy zjedzie z górki, czy podjedzie pod górkę. Także lecimy. Test terenowy, zobacz, tam jedzie! Bez problemu. Zjeżdżanie z takich górek, co prawda no progi dostają i podłoga, ale i tak większość E46 tych dwóch elementów nie posiada, także możecie śmiało sobie jeździć i z tych górek zjeżdżać. Świetne auto. Teraz, moi drodzy, jedziemy na typowego BM-iarza. Większy grill, większa powierzchnia do tego, żeby pchać tego, który jest przed nami. Won z lewego, już! Kończy się pas, dojeżdżasz, mówisz se wjadę. Ale on powie, nie kurwa, nie, nie wpuszczę cię. Z drugiej strony go atakujesz, mówisz, wjadę sobie, wjadę. A on powie, nie kurwa, nie wpuszczę cię. A ty mówisz, no weź mnie wpuść. Drifty w parach, kurwa, się zachciało. Co? Co mnie nie wpuszczasz? Co? Co? Nie wiesz, jak się jeździ, Kickstera nie oglądasz? A wypierdalaj, na chuj do lusterka i tak mnie nie patrz. No, no. Jak widzicie, przez tych buraków, tych BM-iarzy typowych, potraciłem lampy i kierunkowskazy. Drogi samochód, a mnie tu biją. Ale skoro już i tak jest nieco uszkodzony i zaliczyliśmy srebrną test terenowy, to po prostu teraz mamy ten samochód, koła mamy niemalże jak w BMW X5 i w ogóle ten samochód wygląda trochę jak BMW X5. Zobaczymy, czy tutaj diesel z otwartym mostem pojedzie bokiem. Lecimy!
The girls with their nails done. Girls with their nails done. The girls with their nails done.
Na co X5? Wystarczy E46, które jest 15 razy tańsze. Zobaczcie, napęd na tył, nie potrzeba tutaj czterobuta. O Jezu, zgaśmy go. Oczywiście po takim upalaniu gasić nie należy silnika, ale że jest to rzetelny kanał, to <laughs> będziemy gasić. Powiem wam, że jestem po chyba 15 czy 20-minutowej jeździe takiej orki po prostu, po takim szutrze. Kurzu pełno, masakrycznie, pewnie jestem cały brudny, ale naprawdę jestem szczęśliwy. Powiem wam, że ostatnio driftowałem E46, powiedziałem, że mi się nim zajebiście jeździło. Teraz <laughs> jeździłem kombi dieslem, najgorszym padłem po takim czymś i też mi się mega podoba. <laughs> Także test terenowy zaliczony w 100%. Wystawiam mu 9 na 10, naprawdę 9 na 10 jest zaliczone. Przenieśmy się do koła fortuny, zobaczymy, co nam dzisiaj szczęście przyniesie i jak skończy to srebrne, wspaniałe E46, które ma tylko jeden błotnik uszkodzony. To cóż, kręcimy. Do odciny. A wiecie, co to znaczy? Do odciny? Będziemy trzymać do odciny tak długo, to znaczy ja będę trzymał, chociaż może wykorzystam kogoś do pomocy, aż umrze ten samochód. I tak ma uszkodzoną panewkę, więc ciekawe, jak długo wytrzyma dwulitrowy, sześciocylindrowy, najbardziej popularny motor w BMW, gdy będziemy trzymać go tam. I będzie robił a ta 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 ta. Może go naprawimy, co? I teraz, żeby wypłukać układ, trzeba dodać gazu. Słuchajcie, jak dosypałem żwiru do silnika, to się okazało, że zaczął pierdzieć ten samochód. Zmodyfikowałem mu wydech. Zrobiłem płukankę silnika. Dawaj go do odciny! Do odciny! Habemus papam! Dobra. Tylko tak, żeby nie zgasł. Śmieje się, kurwa, z nas.
Dopóki chodziła do odciny, to chodziła, a jak się przestało, to przestała. Z racji tego, że mam do dyspozycji dwie E46, no i jedna już zaliczyła nam tutaj do odciny, to za chwilkę zobaczymy, co nam pokaże koło fortuny dla tego sympatycznego dieselka w kombi. Fortuna kołem się toczy i mój program także. Sprawdźmy. O, no nie można tego rozstrzygnąć. Nie można tego rozstrzygnąć. Ja bym zakręcił jeszcze raz. Bo ani crash test, ani gwiazda. Pierwszy raz coś takiego w ogóle się zdarzyło, widzicie to? Ja nie chcę tego rozstrzygać, także zakręcę jeszcze raz i będzie sprawiedliwie. Uwaga. Zgniatarka! Wiecie, co to oznacza? Że ten samochód skończy w zgniatarce. Będzie taka kosteczka w niej. Chociaż powiem wam, że zgniatarka i ten samochód. Wiecie co? Mam lepszy pomysł. Mam lepszy pomysł. Słuchajcie, skoro wypadła zgniatarka, to nie będziemy niszczyć tego samochodu, ponieważ jest na chodzie, ma jeszcze felgi i ma jeszcze parę części, z których kapral mógłby skorzystać. Ale tamten samochód jest przecież już zepsuty, bo już wylosowaliśmy do odciny, więc skoro już i tak jest zepsuty, już dzieci w Afryce się nim nie najedzą i już nikt go nie wykorzysta, to po prostu może zgnieciemy tamtego, co? Po prostu nie będziemy niszczyć tego auta, bo jeszcze ten silnik, jeszcze ta skrzynia może komuś posłużyć. Jedyna firma, <laughs> jaka posiada zgniatarkę, ja ją znam, to jest KAPRAL-CAR. Także teraz użyjmy magii montażu i przenieśmy się na Kaprala. Uwaga! Gdzie nas ten teleport przyniósł? <laughs> Haha, pan Jerzyk! No to już wiadomo, że jesteśmy na Kapral Carze. Zobaczcie, dostał nową rejestrację, jest jabłuszko, jest pan Jerzyk z nową szybą, z nowymi felgami. Robimy test wody, a później robimy to, co wylosowała nam Fortuna na kole, czyli zgniatarka. Test wody bez problemu można zaliczyć. Panie, a co tu tak wilgocią wali? Panie, jak dziewuchy wsiadały, to im się aż mokro z wrażenia robiło. KAPRAL-CAR nie wrzuca takich aż bardzo wartościowych rzeczy do zgniatarki, no bo jednak mimo wszystko można to gdzieś sprzedać dalej i komuś się może to przydać bardziej. Pracownik ściągnie koła i stanie się to, na co wszyscy czekali, czyli zgniecenie E46 taką kosteczkę. Szukajmy pozytywów. W E46 znajduje się on właśnie tutaj.
Co, mówiliście, że co, że automatem się nie da bokiem? Proszę bardzo. Zobaczcie, ile jedzie bokiem. 3, 2, 0 i na osuszanie. Ponieważ nie można wrzucać całych samochodów do zgniatarki, jeżeli ma w sobie wszystkie płyny ustrojowe, oleje, płyn chłodniczy i tak dalej. To wszystko się robi tutaj w takim specjalnym miejscu. Pracownicy odkręcają części, które są w miarę wartościowe. I to za chwilkę zobaczycie, jak to mniej więcej wygląda, ale króciutko, bo już naprawdę chciałem zgnieść. Jak widzicie, japońska technologia cały czas nad niemiecką. Toyota wiezie BMW. BMW się zepsuło, Toyota się nie zepsuła, jak widzicie. <laughs> Oczywiście można by więcej elementów zdemontować, ale chcemy, żeby to trochę przypominało też samochód. Na takiej glebie rejsizm stoi otworem. Nie wiadomo tylko którym. To lecimy, panie operatorze. Ojej, ojej. <laughs> Silnik, jak wiecie, był uszkodzony, dlatego go teraz wyciągniemy. No i piękny. Możecie sobie włożyć do Tico. Szybki swap. Silnik, skrzynia, to wszystko co cięższe jest wyciągane i instalacja elektryczna też jest wyciągana. Właśnie teraz wykonywany jest kabriolet. Najprostszy sposób na otwarcie dachu w E46 w sedanie. Przyjeżdżacie na KAPRAL-CAR i wam otworzą. W każdym aucie tak naprawdę. W tej formie już tylko trafia tam i robi się z niego kostka. Także odpalamy drona. O, pięknie! Doskonale. Bardzo zdrowe, niebite E46 sprzedam tanio. Tanio oddam. Jak widzicie, BMW E46 z przedliftowego zmieniło się w poliftowe i teraz skończy tam, gdzie reszta tych wszystkich kosteczek, czyli na kupce z kosteczkami. To co? Na cmentarz. Mam nadzieję, że nikt nie będzie pisał, że mogliśmy go oddać żulom, którzy mogliby w nim zamieszkać, bo jak widzicie, <laughs> no niektóre samochody po prostu muszą tutaj trafić i tutaj skończyć w takiej formie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Ja jestem zadowolony.
Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Mam nadzieję, że dotarliście do tego miejsca. Oczywiście jeszcze raz przypominam, że te samochody były wykluczone z użytku. Dlaczego ktoś się zdecydował oddać je tutaj do Kaprala, a nie wystawił za jakieś śmieszne pieniądze, żeby ktoś inny mógł się tym nacieszyć? To już nie do mnie pytanie, tylko do tych właścicieli. Ja wykorzystałem to, co dostałem od Kaprala, za co serdecznie dziękuję. Zapraszam Was tutaj po części zamienne. Z tego jeszcze coś wyciągniecie, z tamtego już nie bardzo. On raczej będzie przetopiony na układy scalone i inne procesory do Waszych smartfonów. Przypominam o konkursie związanym z Autotesto. Napiszcie w komentarzu, dlaczego Wasze auto ekspert motoryzacyjny miałby sprawdzić. Może Wam się to przyda do sprzedaży, nie tutaj na Kaprala, ale jakiemuś innemu szczęśliwemu nabywcy. Mam nadzieję, że ta forma Wam się podobała, ten odcinek Wam się podobał. Nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak to, żebyście zostawili łapkę w górę, zostawili suba i cóż, nie przedłużając, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Ja, czyli Kickster. Cześć! Dajcie znać jeszcze w komentarzu, jakie auto chcecie następne, w następnym Motoznawca jedzie. Postaramy się coś tutaj wytargać z tej kupy gruzu. Na razie.